Powiedz, cześć Szymon.
To ja. Cześć Szymon.
<laughs> Piękny umysł zapamiętał. Słuchajcie, bo ja tutaj mam tyle tych gości, ale do mnie dzisiaj przyjechał Szymon. Przyjechał kawał drogi, bo z Koszalina aż do nas, czyli jakieś 600 km plus minus. I jeszcze wam potem powiem, co my z tym autem robiliśmy, także idziemy na razie go zobaczyć.
Okej. To sam mam się odsłonić, czy?
Tak, odsłoń sobie tą kurtynkę z tym pięknym samochodem.
<laughs> Dobra.
Raz, dwa, trzy.
O ja cię kręcule, ty.
Powiedz, co ty myślisz o tym pojeździe?
Ci powiem, fajny.
Czy on jest fajny?
Fajny.
Naprawdę? Ale mów szczerze.
Naprawdę ci mówię, fajny, bardzo fajny. <laughs> Ładny.
<laughs> I tak, i Szymon tutaj sobie wybrał tą bazę taką purpurową, a ja ją sobie ściemniłem trochę sprayami, porobiłem mu takie dynamiczne kreski, on chciał takie wzory różne, jemu tam coś chat GPT podpowiedział, ale ja się tego czata i tak nie słucham, bo ja robię swoje rzeczy, wyjątkowe, unikatowe, takich, których nie zrobi wam żaden czat, nikt więcej na świecie, tylko Franuś.
O, to siedzi tu. To siedzi.
Także co, podoba się?
Podoba się. Polecam bardzo serdecznie.
No to żółwik, super.
<laughs>
To co, do zobaczenia u Franusia. Yo!